Pokój i dobro, kochani. Dziś jest 24 listopada, 34. niedziela zwykła, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w historii świata było bardzo wielu różnych królów, którzy zamiast dbać o interesy swoich poddanych, to często ich uciskali, wyzyskiwali. I często okazywali swoją władzę właśnie przez to, że okazywali swoją siłę i wyższość nad swoimi poddanymi. Natomiast Jezus Chrystus jest takim królem, który zamiast usiąść na tronie, zawisł na krzyżu. Zamiast korony ze złota na głowie, miał koronę z cierni. Zamiast rozkazywać swoim poddanym i nakazywać im, aby oddawali życie za Niego, to On sam oddał życie za swoich poddanych. Sam o sobie powiedział, że nie przyszedł, aby Jemu służono, przyszedł, aby służyć. Jaki to zupełnie inny król. Król, który ma swoje prawo i jego nadrzędnym prawem jest prawo miłości. Słyszałem, kochani, kiedyś takie opowiadanie, być może szczegółów już nie pamiętam dokładnie, ale idea zapadła mi głęboko w serce. Mianowicie pewien król chciał doświadczyć swoich synów, miał trzech synów i chciał zobaczyć, który z nich nadaje się na to, aby był następcą tronu. Miał dla nich takie zadanie. Mieli przejść przez królestwo i zostawić jakieś takie ślady, które później król, przechodząc, będzie mógł odczytać. Pierwszy syn królewski miał taki pomysł, że rozwinie sznurek, który był bardzo kolorowy, rzucający się w oczy, zawiesi na płotach, na budynkach, na drzewach, krzakach i pomyślał sobie, że kiedy król będzie przechodził, to na pewno dostrzeże jego obecność tutaj. Drugi natomiast pomyślał, a ja będę układał różne kamienie, będę układał w formie jakichś strzałek, jakichś znaków i być może ojciec, przechodząc tamtędy, dostrzeże moją obecność. Natomiast trzeci z nich był wyśmiewany przez pozostałych, dlatego że właściwie nic nie robił. Poszedł do ludzi, rozmawiał z nimi, okazywał im swoją serdeczność. Zobaczył, że jacyś państwo młodzi bawią się na weselu, więc przyszedł, zasiadł za stołem, poświęcił im chwilkę czasu. Następnie, kiedy zauważył, że pewna staruszka potrzebuje pomocy przy wyciągnięciu wody ze studni, więc po prostu jej pomógł. Szedł również dalej, zobaczył, że ktoś potrzebuje, żeby rozwiesić pranie, więc szedł dalej, poświęcał swój czas, rozmawiał z ludźmi, uśmiechał się, słuchał o ich problemach, o ich bolączkach. I kiedy przyszedł czas rozstrzygnięcia tego konkursu, król przechadzał się przez swoje królestwo i szukał śladów swoich synów.
Zobaczył wprawdzie jakieś sznurki, które były rozwinięte, ale gdzieniegdzie niestety zanikały, dlatego że wiatr, dlatego że zwierzęta, dlatego że ludzie i niestety nie widział w całej okazałości trudu swojego pierwszego syna. Również jeśli chodzi o znaki, które zostawił jego drugi syn, czyli różne kamienie, które były ułożone na ziemi, też niestety były przysypane przez piasek, przez przechodzących ludzi, przez jakieś inne czynniki zewnętrzne. Natomiast kiedy szedł dalej, to spotkał ludzi. Ludzi, którzy sami zaczepiali króla i powiedzieli: królu, jakiego ty masz wspaniałego syna. Przyszedł do nas i jak brat po prostu zasiadł z nami za stołem podczas wesela państwa młodych. Później podszedł do staruszki, która również zaczepiła króla i mówi: królu, ty nawet nie wiesz, jakiego dobrego masz swojego syna. On wyciągnął wodę ze studni, nie pogardził staruszką. Kiedy poszedł dalej, również spotykał ludzi, którzy dużo opowiadali na temat jego syna. Król już wiedział, kto zostanie następcą tronu. Nie ci, którzy w sposób zewnętrzny starali się przypodobać swojemu ojcu, zostawić jak najbardziej takie zewnętrzne ślady, ale ten trzeci syn zostawiał ślady w sercach ludzkich. I również Pan Jezus chce mieć takie sługi, tych wszystkich, którzy nie tylko będą dbali o tę zewnętrzną stronę kościoła, budynków, architektury, kultury itd., ale chce, żeby Jego słudzy kierowali się prawem miłości. Jego słowo by traktowali jako rozkaz, rozkaz królewski, rozkaz do tego, aby kochać. I mam do Ciebie teraz bardzo konkretne pytanie. Kto zajmuje tron Twojego życia? Kto zajmuje pierwsze miejsce Twojego życia? Czy może Ty sam siedzisz na tym tronie i chcesz, żeby cały świat był podporządkowany Tobie? Być może Twoje pieniądze, być może Twoja firma, być może Twoje zdrówko, być może Twoje dzieci, być może jakieś inne ideały. Kto jest na pierwszym miejscu albo co jest na pierwszym miejscu w Twoim życiu, na tronie Twojego życia? I jeśli postawisz tam, jeśli pozwolisz tam zasiąść Panu Jezusowi, to wiedz o tym, że jeśli Bóg jest na pierwszym miejscu, wówczas wszystko jest na właściwym miejscu. Życzę Tobie i życzę również sobie, żeby Jezus królował w naszym życiu. Gdyby wszyscy ludzie chcieli kierować się tym prawem, o którym mówił Pan Jezus w swojej Ewangelii i o którym nie tylko mówił, ale również pokazał przez swoje czyny, przez swoją śmierć i zmartwychwstanie, to świat byłby o wiele piękniejszy. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.